Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem drużynowy deathmatch na tej samej mapie jak zwykle. No dobra, M pięć, M P pięć K i Wio koniku, mamy maraton ustawiony, więc duża mapa jak najbardziej do wykorzystania takie perki. Można zapierdzielać jak mały samochodzik dzięki temu. A jeszcze jakbyśmy mieli maraton i wagaleko, no to już w ogóle by było bajerancko, ale nie będziemy się tutaj... No już tam kogoś widziałem, aczkolwiek ten chyba ktoś mnie zignorował. No i bardzo dobrze, i tak ma być. What the fuck? On chyba też mnie widział. Dobra, nieważne. Pierwsze koty za płoty. Zginąłem, więc bywa. Za chwilę z drugi raz zginę. Mam wrażenie, że ktoś tu coś rozstawił. O, właśnie to... What? <laughs> Peszek misiek! Wpakował się na własną minę. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Dzięki temu zyskamy troszkę ammo. Ktoś tu biegnie. Okej. Jak ja lubię, jak ktoś nie używa ninja. <laughs> Co jestem? O, widział mnie chyba. Trzymaj. What? Zabił go? O, crap. O. Hello, nurse. Dobra, wbijamy się na górę. Cześć. <laughs> Mogę cię zjeść? Dobra, le- lepiej zejdźmy, bo za chwilę ktoś nas ściągnie stąd. Dobra, to nasz misiek. Mam tylko nadzieję, że tu się nie wpakuje na jakiegoś gościa. Że na plecach nie będę go miał. Zazwyczaj gdzieś tutaj na wagonikach jeszcze z tyłu siedzą, żeby było śmieszniej. Dobra. Nie wiem, gdzie oni są, ale chyba gdzieś tu w tym budynku. O, albo i nie. O cholera. Teraz nie wiem, czy mam iść, czy mam nie iść. Oni są chyba cały czas w tym budynku. Dobra, wio. Nie ma co się zastanawiać. Wow!
Wow, mało brakowało. Tam jeszcze ktoś jest na górze, albo... Gdzie on jest? Dobra. Wow, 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 wow. Chodź. Ja pierdzielę! O kurde! Ja pierdzielę, jaki fuks.
Payload inbound. Carrier standing by.
Poczekamy na... na Harriera. Dobra, wypierdzielamy stąd. Znaczy, na razie go jeszcze nie użyjemy. Chociaż oni są już z tamtej strony. Nie wiem, czy dobrze idę. Nie wiem, czy dobrze robię generalnie. Bo teraz to niestety, ale słyszę swojego chopera. Nie słyszę nic. O kurde. Nie wiem, czy tam kogoś widziałem, ale... A wrzućmy tutaj. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wbijam na górę. No. Aj, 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 aj. Mam wrażenie, że ktoś tu jest pod spodem. Ale tu jest na pewno. Okej. Tak jest. <laughs> Wyciągnąłem go stąd. Dobra. Spieprzamy. Żeby nie było dymu. O cholera. Coś tam go pocisnęło. Dobra, teraz niech się ośmielą wyjść na chwilkę. O.
Friendly Harriers inbound.
Jest jeden. Teraz nic, tylko poczekać. Kurde, tam jest działko, tam nie ma nawet co, co iść. Nie wiem, jak to działko jest zwrócone. No cholera. Oni wszyscy tu siedzą, to jest, to jest sto procent. Poczekajmy jeszcze chwilę, niech się tutaj Harrier rozgrzeje. O, oni wszyscy tu są, cholera. O, widziałem gościa.
Już po wszystkim? O nie, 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 to działko jest w tą stronę zwrócone. Dobra, nie ma sensu tam się wbijać. No. Dobra, pożycz broń. O cholera, ale masz gównianą broń. Dobra, spróbujmy się tutaj przebić. Chociaż tam widzę, że giną moi. To chyba ich tutaj nie będzie. Holender, no niestety. Z powrotem. A piać od nowa. Ciekawe, czy zniszczyli chłopaki to działko. No, nasz zginął. Czy ja słyszę coś? Dobra. Pora wbić się na górę. O, to jest koleś, to jest koleś. Był, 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 był. Teraz nie wiem, gdzie oni są. I dupa, nie ma ich tutaj już. Gdzie oni są w ogóle? Ilość osób dość duża. Jak tak będę latał z tym pistolecikiem, to nie wiem, czy krzywda za chwilę mi się nie stanie. Okej. Trudno, wbijamy się. Albo rybki, albo akwarium. Wow. Okej. Na razie muszę spadać, bo z taką bronią to ja tutaj nie, nie powojuję. Spróbujmy ich obejść jednak. Nie! Ja pierdzielę, jaki fuks, że on mnie nie zabił. Nie! Ja pierdzielę! <laughs>
Your tactical nuke is ready for launch.
Jest, jest, jest. Mogę zginąć teraz śmiercią tragiczną. A, dobra, dobra.
Your tactical nuke is ready for launch.
Kończymy tą zabawę. <laughs>
Tactical nuke inbound.
A, jeszcze kosę mi sprzedał, no nie, co za menda, no. O, mogłem się nie odradzać, to bym nie zginął. <laughs> No kurde, udało się, udało się. Bez, bez chopera. <laughs> Zobaczcie, jaki wynik, dwadzieścia dziewięć i pięć w ogóle. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarza, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!